Witam, z tej strony Czerwony Pingwin, a my mamy okazję kolejny raz przetestować następnego w kolejności Samyanga 3X Spicy, ostrzejszy niż ten wcześniejsza wersja 2X Spicy. Makaron mam dzięki uprzejmości Just Maro Eater. Gościu też ma swój kanał na YouTubie, link w opisie, na dole pod filmem. Przede mną makaron, który już tak stoi chyba z dobrych parę minut, żeby nie powiedzieć około 10. Chwilę to trwało, zanim wystartowałem. Posypka już jest w makaronie. Ze mną co najważniejsze to oczywiście 3X Spicy. Tutaj jest zaznaczone. Nie wiem, czy będziecie widzieć. 3X Spicy. Wszystkie torebki są takie same. Coś takiego. Więc teraz najważniejsze. Makaron zrobiony według tego całego przepisu z opakowania. A i tak najważniejsze oczywiście jest to czerwone. A muszę się troszeczkę zgarbić. I lejemy smołę troszkę mocniejszą niż 2X Spicy. Dobra. Wylane. Wylane, chociaż to zawsze się tym można pobrudzić. Smołę też tu całą wylałem. Dobra. To jest następny. Sobie lejemy. Trzecie opakowanie poszło.
Wymieszamy. Sorry, głowę mi ucina, nie jestem w stanie cały czas być zgarbiony i być w kadrze. No już się uwaliłem. No, makaron się już robi coraz twardszy. Troszeczkę z niego paruje. Mam tutaj 3 sztuki. Żeby nie było, tego makaronu trochę jest. Nie jest to jedno opakowanie. Pachnie tym samym zapachem co 2X Spicy. Myślę, że tylko podkręcili troszeczkę moc saszetki i cała filozofia 3X Spicy. Zobaczymy, jak bardzo. Smak też przypuszczam, że jest pewnie podobny albo identyczny jak dwójka. Dobra. Jakieś małe zbliżenie. No. Co, jemy. Nie będę się śpieszył. Nie wydaje mi się, żeby to było jakieś hardkorowe i musiałbym jakoś szybko jeść. Czekają mnie cięższe nagrywki. Powiem tylko tyle, że różnica jest taka, że czuć bardziej ten ekstrakt. Już tak bardziej zalatuje tymi skowilami w postaci ekstraktu. Cała reszta zostaje taka sama, jak wcześniej. No, może gdzieś tam nie poleciało nie w tą dziurkę, bo nagle się zaczął mi się krztusić.
Samyanga się mega przyjemnie je. Makaron jest świetny. Teraz taki jaśniejszy mi się trochę trafił. No, ostrość jest wyczuwalna, większa niż to, co było wcześniej. Nagrywałem dość niedawno taki kubeczek z czarnym makaronem. Na pewno był słabszy od tego. Nawet chyba był słabszy niż 2X Spicy, więc challenge'owy kubek. Strasznie słaby. No, ostrość się nasila. Cały czas to jest ostrość na takim przyjemnym poziomie. Czuć, jak schodzi w dół.
No jednym opakowaniem to raczej nie idzie się najeść, no ale już taką ilością całkiem przyjemnie. Szkoda, że akurat taki Samyang nie jest dostępny w Polsce. Trzeba go ściągać z zagranicy albo z Korei. No, na żołądek już wchodzi. Już końcówka. No, ostrość jest właśnie chyba taka zadowalająca, że no, że jakby byłoby trochę już ostrzej, to no już by się go inaczej jadło. Już chyba nie byłby taki smaczny. Poprawili po prostu, <clears throat> podwyższyli poziom ekstraktów i Dobra. No. Zjedzone. Usta czuję, że mam takie trochę napęczniałe. Ostrość jest. No, na żołądek lekko wchodzi. Oh. Większa ostrość się pojawia, jak właśnie się skończyło jeść. No, jak zwykle bez chusteczek. No, lekko się zbiera chyba na takie szklące oczy. Naprawdę dobra. Jeszcze raz dziękuję Just Maro Eaterowi, że wysłał mi parę sztuk do przetestowania. A my widzimy się następnym razem przy czymś troszeczkę ostrzejszym. Chociaż to jest takim naprawdę fajnym poziomie, podoba mi się. Więc see ya. Dajcie jakąś łapkę do zasięgu i suba. A ja idę przetrzeć nos z tego, co czuję. Na razie. A produkt polecam.